Szanowni Państwo, Getin Noble Bank upadł. A tak przynajmniej można byłoby zrozumieć z tego szumu medialnego, który się dzisiaj rozpoczął. Chcielibyśmy dostarczyć Państwu rzetelną informację na temat Getin Noble Bank i Państwa praw. Dokładnie to Bankowy Fundusz Gwarancyjny podjął decyzję o rozpoczęciu przymusowej restrukturyzacji G N B ze względu na jego złą sytuację finansową i ryzyko upadłości. W tym i w kolejnych filmach powiem, co to oznacza szczególnie dla obligatariuszy, co mogą, a czego nie mogą. Obligacje G N B są umorzone, zostały umorzone. To można przeczytać na informacji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego na ich stronie. I tam jest taka informacja, że zostały umorzone, jak widać na tym slajdzie, z uwagi na, na pokrycie kosztów G N B. Więc obligatariusze zostają z niczym. O tym, jakie obligacje zostały umorzone, czytamy w decyzji B F G i w materiałach, które będziemy sukcesywnie zamieszczać na naszej stronie internetowej. Przykładem takiej, przykładem serii obligacji, które zostały umorzone, to tutaj jest slajd z tym, to są P P pięć jeden. One zostały umorzone, w decyzji jest pełna lista tych, które zostały właśnie umorzone. I co dalej? Co mogą robić obligatariusze? Pewną podpowiedź już daje nam Bankowy Fundusz Gwarancyjny już w samym uzasadnieniu na swojej, uzasadnieniu decyzji na swojej stronie internetowej, w którym w zaznaczonym fragmencie, który widać na slajdzie, mówi o tym, że karę otrzymał również Leszek Czarnecki i L C Corp. Decyzję o nałożeniu na nich kary podjął, podjęła Komisja Nadzoru Finansowego. Tu Państwo widzicie decyzję nakładającą karę na Leszka Czarneckiego i decyzję nakładającą karę na L C Corp. Powód na nałożenia tych kar pieniężnych na obydwa podmioty jest mniej więcej taki sam, z tych samych powodów ją otrzymali, czyli pomimo zobowiązania nie zapewnili płynności finansowej G N B i stąd otrzymali te kary. Chciałbym zwrócić uwagę, że kary zostały, co w też w tych decyzjach zostało zaznaczone, w wysokości prawie że maksymalnej, co oznacza, że K N F ocenił ich zachowanie jako rażące, skoro dał maksymalny wymiar kary. To wszystko powoduje, że zaczynamy zastanawiać się nad odpowiedzialnością tych osób, innych osób za zaistniałą sytuację i za nieodpłatne umorzenie obligacji. Trzeba teraz śledzić dalsze losy w tych wszystkich decyzji, czy one się uprawomocnią, to pewnie zajmie troszeczkę czasu, bo będą zaskarżane.
Jeżeli się uprawomocnią, na pewno z całą pewnością otworzą się nowe furtki i możliwości działania obligatariuszy. W kolejnych odcinkach będę chciał powiedzieć na temat tego, jakie właśnie mają właściciele obligacji możliwości, jakie mają szanse na odzyskanie środków. Powiem o możliwości zaskarżeniu decyzji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego o umorzeniu obligacji Getin Noble Bank. Powiem o pozwach zbiorowych, indywidualnych, o odpowiedzialności Skarbu Państwa, Leszka Czarneckiego, L C Corp, missellingu oczywiście też. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to proszę napisz na adres, który tutaj widnieje, czyli g n b małpa k h g kropka p l, przesyłając swoje dane kontaktowe i krótki opis sprawy. Postanowimy, postaramy się odpowiedzieć i na bieżąco informować o sytuacji. Dziękuję bardzo.